Nazywam się Małgorzata Rodzeń, jestem fizjoterapeutą w Polskim Centrum Rehabilitacji Funkcjonalnej. Jestem dyrektorem do spraw rehabilitacji. Tu, gdzie jesteśmy w Sawicach, rok temu Polskie Centrum Rehabilitacji Funkcjonalnej stworzyło miejsce, w którym najciężej poszkodowani pacjenci, pacjenci w śpiączkach mogą liczyć na poprawę swojego stanu świadomości.
W ramach programu Leczenie chorych dorosłych ze śpiączką, jaki realizujemy w Polskim Centrum Rehabilitacji Funkcjonalnej w Sawicach, pacjent objęty jest oddziaływaniami kilku grup zawodowych. Nasz zespół terapeutyczny składa się z lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, psychologów i logopedów.
Nazywam się Beata Tchórzewska, jestem pielęgniarką koordynującą w oddziale leczenia dorosłych chorych ze śpiączką. Nasi pacjenci są pacjentami bez kontaktu, leżącymi, całkowicie zależnymi od personelu. W momencie przyjęcia każdy pacjent ma wdrożoną profilaktykę przeciwodleżynową, toaleta 2 razy dziennie, natłuszczanie skóry, zmiana pozycji ciała co 3 godziny, kąpiele 2 razy w tygodniu.
Jestem Jola, pracuję jako psycholog. Dużą radość sprawia mi to, że zaczynam rozumieć pacjenta, że jego komunikacja jest dla mnie zrozumiała i skuteczna.
Jesteśmy z Marcinem od 3 miesięcy w Sawicach, a od tych 3 miesięcy Marcinek robi bardzo duże, jak dla mnie i dla niego, postępy. Są to maleńkie kroczki, ale są cudowne i najważniejsze.
Jestem neurologopedą, pracuję z osobami w śpiączce, prowadzę terapię dysfagii, prowadzę terapię traktu orofacjalnego, ćwiczeń oddechowych mających na celu oduczenie od rurki tracheostomijnej. Cieszymy się każdym sukcesem naszych pacjentów, choćby najmniejszym, takim jak mrugnięcie oka czy ściśnięcie ręki.
Nasz oddział, filia w Sawicach, zajmuje się usprawnianiem osób w śpiączce mózgowej. Są to osoby najczęściej po wypadkach, udarach, zawałach. Są to ciężcy pacjenci, aczkolwiek dzięki zapałowi naszych terapeutów udaje nam się bardzo skutecznie prowadzić terapię z nimi. Pacjenci, jak i ich rodziny są zadowoleni z naszych działań, a my dokładamy wszelkich starań dla szybkiego powrotu do zdrowia naszych pacjentów.
Wszystkie nasze oddziaływania, wszystko to, co tutaj robimy, jest ukierunkowane na to, by przywrócić naszego pacjenta jego bliskim. Każdemu pacjentowi dajemy szansę na wybudzenie.